15 września 1994 roku wraz z ostatnim ładunkiem węgla, jaki wydobyto z pola Piast, skończyła się era górnictwa w Nowej Rudzie. Tradycje górnicze nadal są tu jednak bardzo żywe. W Nowej Rudzie początki górnictwa sięgają bowiem XV wieku, a miasto przez stulecia słynęło z najwyższej jakości węgla koksującego. Dziś jedna z ostatnich kopalni węgla to wyjątkowe w skali całego kraju muzeum.
Jest to pierwsze muzeum górnictwa, które jest tak autentyczne, tak prawdziwe, bo po prostu powstało po byłej kopalni węgla kamiennego.
W nadziemnym kompleksie górniczym można zobaczyć unikalne piece i wieże szybowe. To jeden z nielicznych zachowanych w tak doskonałym stanie XIX-wiecznych obiektów przemysłowo-wydobywczych. A pod ziemią 700 metrów korytarzy, pełnych technicznych ciekawostek obrazujących ciężką, skomplikowaną i niebezpieczną pracę górników oraz coś, co szczególnie podoba się odwiedzającym – podziemna kolej górnicza.
Najbardziej kolejka. Po prostu jest świetna, pełno emocji, pełno wrażeń. Po prostu świetnie jest.
No po prostu super.
W budynku głównym natomiast oryginalna dyspozytornia oraz sale wystawiennicze, gdzie półki uginają się pod ciężarem nie tylko górniczych eksponatów. Wszystkiego można tu dotknąć, przymierzyć i spróbować. Śmiech przeplata się ze zdziwieniem, nierzadko również ze strachem. Kopalnia to miejsce, które wyzwala w odwiedzających cały szereg emocji.
Edukacja połączona z rozrywką, bardzo to lubi młodzież. Każda grupa wiekowa nie nudzi się tutaj, wręcz jest zachwycona właśnie tym, że można dotknąć, że można porozmawiać, można pośmiać się, można spotkać ciekawego duszka, wesołego duszka, który umaluje węglem, czyli ucząc się, każdy może się trochę pobawić i rozweselić.
To ja, skarbnik, duch, który kopalni pilnuje. Ha, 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 ha. Od setek lat w niej przesiaduję. Kto mi humor popsuje, ten pożałuje.
Całą trasę zwiedza się około 1,5 godziny, jednak aby w pełni ją poznać, trzeba spędzić tu znacznie więcej czasu, a ten upływa niemal niepostrzeżenie. Oprócz muzeum znajduje się tu także restauracja, sklepiki z pamiątkami, mennica oraz park zabaw. Dodatkową atrakcją jest także wyprawa archeologiczna na górniczą hałdę i przejażdżki konne.
Jest to wyjątkowe muzeum, do którego zapraszam.
15 września 1994 roku wraz z ostatnim ładunkiem węgla, jaki wydobyto z pola Piast, skończyła się era górnictwa w Nowej Rudzie. Tradycje górnicze nadal są tu jednak bardzo żywe. W Nowej Rudzie początki górnictwa sięgają bowiem XV wieku, a miasto przez stulecia słynęło z najwyższej jakości węgla koksującego. Dziś jedna z ostatnich kopalni węgla to wyjątkowe w skali całego kraju muzeum.
Jest to pierwsze muzeum górnictwa, które jest tak autentyczne, tak prawdziwe, bo po prostu powstało po byłej kopalni węgla kamiennego.
W nadziemnym kompleksie górniczym można zobaczyć unikalne piece i wieże szybowe. To jeden z nielicznych zachowanych w tak doskonałym stanie XIX-wiecznych obiektów przemysłowo-wydobywczych. A pod ziemią 700 metrów korytarzy, pełnych technicznych ciekawostek obrazujących ciężką, skomplikowaną i niebezpieczną pracę górników oraz coś, co szczególnie podoba się odwiedzającym – podziemna kolej górnicza.
Najbardziej kolejka. Po prostu jest świetna, pełno emocji, pełno wrażeń. Po prostu świetnie jest.
No po prostu super.
W budynku głównym natomiast oryginalna dyspozytornia oraz sale wystawiennicze, gdzie półki uginają się pod ciężarem nie tylko górniczych eksponatów. Wszystkiego można tu dotknąć, przymierzyć i spróbować. Śmiech przeplata się ze zdziwieniem, nierzadko również ze strachem. Kopalnia to miejsce, które wyzwala w odwiedzających cały szereg emocji.
Edukacja połączona z rozrywką, bardzo to lubi młodzież. Każda grupa wiekowa nie nudzi się tutaj, wręcz jest zachwycona właśnie tym, że można dotknąć, że można porozmawiać, można pośmiać się, można spotkać ciekawego duszka, wesołego duszka, który umaluje węglem, czyli ucząc się, każdy może się trochę pobawić i rozweselić.
To ja, skarbnik, duch, który kopalni pilnuje. Ha, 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 ha. Od setek lat w niej przesiaduje. Kto mi humor popsuje, ten pożałuje.
Całą trasę zwiedza się około 1,5 godziny, jednak aby w pełni ją poznać, trzeba spędzić tu znacznie więcej czasu, a ten upływa niemal niepostrzeżenie. Oprócz muzeum znajduje się tu także restauracja, sklepiki z pamiątkami, mennica oraz park zabaw. Dodatkową atrakcją jest także wyprawa archeologiczna na górniczą hałdę i przejażdżki konne.
Jest to wyjątkowe muzeum, do którego zapraszam.
15 września 1994 roku wraz z ostatnim ładunkiem węgla, jaki wydobyto z pola Piast, skończyła się era górnictwa w Nowej Rudzie. Tradycje górnicze nadal są tu jednak bardzo żywe. W Nowej Rudzie początki górnictwa sięgają bowiem XV wieku, a miasto przez stulecia słynęło z najwyższej jakości węgla koksującego. Dziś jedna z ostatnich kopalni węgla to wyjątkowe w skali całego kraju muzeum.
Jest to pierwsze muzeum górnictwa, które Jest tak autentyczne, tak prawdziwe, bo po prostu powstało po byłej kopalni węgla kamiennego.
W nadziemnym kompleksie górniczym można zobaczyć unikalne piece i wieże szybowe. To jeden z nielicznych zachowanych w tak doskonałym stanie XIX-wiecznych obiektów przemysłowo-wydobywczych. A pod ziemią 700 metrów korytarzy, pełnych technicznych ciekawostek obrazujących ciężką, skomplikowaną i niebezpieczną pracę górników oraz coś, co szczególnie podoba się odwiedzającym – podziemna kolej górnicza.
Najbardziej kolejka. Po prostu jest świetna, pełno emocji, pełno wrażeń. Po prostu świetnie jest.
No po prostu super.
W budynku głównym natomiast oryginalna dyspozytornia oraz sale wystawiennicze, gdzie półki uginają się pod ciężarem nie tylko górniczych eksponatów. Wszystkiego można tu dotknąć, przymierzyć i spróbować. Śmiech przeplata się ze zdziwieniem, nierzadko również ze strachem. Kopalnia to miejsce, które wyzwala w odwiedzających cały szereg emocji.
Edukacja połączona z rozrywką, bardzo to lubi młodzież. Każda grupa wiekowa nie nudzi się tutaj, wręcz jest zachwycona właśnie tym, że można dotknąć, że można porozmawiać, można pośmiać się, można spotkać ciekawego duszka, wesołego duszka, który umaluje węglem, czyli ucząc się, każdy może się trochę pobawić i rozweselić.
To ja, skarbnik, duch, który kopalni pilnuje. Ha, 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 ha. Od setek lat w niej przesiaduję. Kto mi humor popsuje, ten pożałuje.
Całą trasę zwiedza się około 1,5 godziny, jednak aby w pełni ją poznać, trzeba spędzić tu znacznie więcej czasu, a ten upływa niemal niepostrzeżenie. Oprócz muzeum znajduje się tu także restauracja, sklepiki z pamiątkami, mennica oraz park zabaw. Dodatkową atrakcją jest także wyprawa archeologiczna na górniczą hałdę i przejażdżki konne.
Jest to wyjątkowe muzeum, do którego zapraszam.